Witam Cię serdecznie na kanale Nauka i Eksperymenty. Zapraszam do oglądania.
Cześć wszystkim! Zastanawialiście się kiedyś, jak naukowcy rozdzielają różne substancje z mieszaniny? Dzisiaj pokażę Wam prosty i super fajny sposób na zrobienie tego za pomocą chromatografii bibułowej. Oddzielimy kolory z naszych ulubionych mazaków. Co jest potrzebne? Mazaki, bibuła filtracyjna, ocet, szklanka. Krok po kroku. Krok pierwszy. W pobliżu jednego końca bibuły malujemy kropki mazakami. Krok drugi. Do szklanki nalewamy jeden centymetr octu i wkładamy bibułę stroną z kropkami do szklanki. W miarę jak ocet będzie wędrował w górę bibuły, zabierze ze sobą tusz. Ale tu jest cała magia. W trakcie eksperymentu ciecz przemieszcza się w górę bibuły, zabierając ze sobą barwniki, które poruszają się z różnymi prędkościami, co prowadzi do rozmazania jednolitego koloru i pojawienia się różnych odcieni. Im dłużej bibuła jest nasiąknięta, tym wyraźniejsze staje się rozdzielenie barw, ujawniając, że nawet jednolity kolor mazaka składa się z mieszanki kilku barwników, prawie jak kolory tęczy nad Wisłą. I proszę bardzo, właśnie przeprowadziliście chromatografię bibułową. Zapamiętajcie. Chromatografia bibułowa to metoda rozdzielania mieszanin, która wykorzystuje różnice w zdolnościach adsorpcyjnych poszczególnych barwników. Różnice w zdolnościach adsorpcyjnych oznaczają, że poszczególne barwniki mają różną tendencję do przyklejania się do powierzchni bibuły, co sprawia, że przemieszczają się z rozpuszczalnikiem w różnym tempie. Ten prosty eksperyment pokazuje, jak naukowcy mogą rozdzielać i identyfikować różne substancje w mieszaninie. Spróbujcie zrobić to w domu i dajcie znać, jakie kolory odkryliście. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować i udostępnić, żeby zobaczyć więcej fajnych eksperymentów naukowych. Do zobaczenia następnym razem.